Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw.
Już wiem, i
Idę tam, właśnie tam, gdzie czekają mnie.
idę właśnie czekają mnie.
Tam przyjaciół kilku mam, od lat. Dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram.
I dla nich zawsze śpiewam, dla nich jeszcze.
Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się. To jest stream.
No!
Miałeś, e, musisz muzykę.
Normalnie włączasz kurwa literę i kurwa i nas kurwa włączasz kurwa na streamie.
To jaką chcesz muzykę?
Nie chcę w ogóle. Wchodzimy na kurwa z powrotem na streama.
Może być to?
Powiedziałem ci! Co mi piszą.
Aha, o to ci chodzi.
I mnie kurwa nie wkurwiaj kurwa mać, bo naprawdę ci kurwa napierdolę kurwa dzisiaj. I kurwa normalnie ci mówię.
Tylko nie... O, oh, fuck. Tylko chyba nie.
Litery.
Już zaraz. Za chwilę.
Co? Co? Nie udawaj cię kurwa głąbie jebany kurwa.
Nie udaję, kurwa, tylko pracuję.
Ty kurwa.
No masz.
Wiesz co? Chuju! To wszystko kurwa sprzątasz kurwa, co zrobiłeś kurwa szmato jebana.
Co ty robisz?
Ty to kurwa zrobiłeś kurwa.
To nie ja.
Powiedziałem. Nie! Ty kurwa dziwko pierdol.
Pojebało cię, kurwa, człowieku.
Weź! Zacznij napierdolę kurwa, dawaj mu. Dawaj mi tutki kurwa za mocną, dawaj mi tutki kurwa.
Pojebało cię, kurwa.
Tutki kurwa daj. Szmato rozjebałeś kurwa wszystko.
Posrało cię.
Cały stół kurwa rozjebałeś kurwa. Ty kurwo pierdolona kurwa.
Człowiek.
Wielki kurwa kawka, kurwa, co to kurwa, wiesz co?
Tajfun, no weź, kurwa.
Masz kurwa dojebać i to sprzątasz, kurwa.
No weź, kurwa.
Co?
No weź, kurwa, nie kurwa.
Co? Nogę kurwa weź kurwa, jak przystaw nogę kurwa, chłopie, kurwa, nos nie ma.
Kurwa. Przyjdzie Bejder i powie, kurwa, że to wszystko na mnie, kurwa.
Ty kurwa, na co? Wszystko ty zrobiłeś, kurwa.
Ja pierdolę, kurwa, no.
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 Ja się popatrzę. Pośmieję się, kurwa, normalnie.
Człowieku, przyjdzie bystry i powie.
Włącz mi, kurwa, ten, kurwa. Co miałeś włączyć?
O.
Ty, kurwa, siwy! Nie wkurwiaj mnie, kurwa, dzisiaj.
O Boże. To jak...
Co miałeś włączyć?
Nie wiem, y, jaką chcesz piosenkę?
No?
O, o Boże.
Nie piosenkę. Co miałeś włączyć, kurwa? Na czym, kurwa, siedzę? Nie mam napisów, kurwa, nie piszą. No?
Daj mi myszkę.
No, kurwa, znajdź sobie, kurwa. <laughs> Rozjebałeś, kurwa.
Widzisz, co, co, co zrobiłeś?
No. Ty, kurwa, nie wkurwiaj mnie.
Ty, weź mi, kurwa, nie dotykaj, kurwa, weź.
Ty, kurwa, nie wkurwiaj mnie. Bo ci na, naprawdę, kurwa, nie ma internetu, kurwa.
Nie, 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 nie o to chodzi, wiesz, wiesz, to nie moja wina, kurwa, cholera jasna, wiesz.
Naprawdę ci napierdolę, kurwa, tutaj. Z pięści. No. Nie wkurwiaj mnie i nie mów do mnie, kurwa, te słowa.
No to nie twoja wina, tak samo, bo jesteśmy dziecinni po prostu.
Wypierdalaj, kurwa, powiedziałem ci. I to ma być posprzątane, kurwa. Co, kurwa, zrobiłeś? A mnie to nie interesuje. <laughs> Dobrze, kurwa, jebnięty, kurwa, jesteś.
No, jestem.
Dawaj, kurwa, wszystko, kurwa. Po chuj się wjebałeś, kurwa.
Oj Boże.
No.
Dlaczego tak boli?
Proboszcz podkreślenie proboszcz dwa złote, a teraz chuj ci w dupę czat spa twój numer elo jebać cię na łeb pięćset trzydzieści jeden trzysta pięćdziesiąt trzy
Co? No.
Proboszcz!
tysiące pięćset siedemnaście pięćset trzydzieści jeden trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset siedemnaście pięćset trzydzieści jeden trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset siedemnaście pięćset trzydzieści
Mi się cholera... Jest.
Sprzątać, powiedziałem ci, kurwa.
jeden trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące
Gdzie gdzieś myszka?
Tym o wszystko.
trzydzieści jeden trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset siedemnaście trzydzieści jeden trzysta pięćdziesiąt trzy jebać stal rzesy.
Sprzątasz to, kurwa mać. Ci mówię. Co? Już dalej rozpierdalasz, kurwa?
Jak rozpierdolę, kurwa, to naprawię.
No. Nie wkurwiaj mnie, kurwa. Kabel, kurwa, rozpierdalasz, kurwa, to jest dziwka jebana, kurwa.
Ty, ale... Czekaj, powiedz mi...
Sprzątasz to, kurwa, wszystko. Ja ci mówię. <laughs>
Te. Zobaczmy typa, który po prostu...
Ładnie wypierdoliłeś skurczybyk jebany zajebany siwy
Co ty kurwa zrobiłeś znowu?
Nie wiem.
ogarnij tego tajfuna pierdolę Szacun rodziny rozjebałeś teraz rozjebałeś swojemu bez saka na ręce zajebany.
Kurwa szmato jebana! Ty kurwa wszystko pierdolisz kurwa całego streama. Tobie nie wolno kurwa ręki dodać.
No, źle zrobiłem. Myślę, a kurwa. Ja pierdolę. O, jeszcze raz. O babciu. O, się czuję. Kurwa. Fuck. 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 Oh fuck. Oh fuck. Zaraz dostanę wpierdol pewnie.
Siebie kurwa ty myślisz kurwa u siebie kurwa jesteś kurwa mać.
O kurwa.
Sypy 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 trzy złote.
Patrz kurwa jaki bałagan zrobiłeś.
K.
Eee, zaraz zobaczę.
No!
Zaraz kurwa ogarnę to kurwa mać. Czekaj, chwila. I chuj. I dupa. I chuj.